Cześć, dzień dobry, witam Ciebie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Tym razem kilka ciekawych wydarzeń z ostatnich godzin w zasadzie. Mam na myśli tutaj sesję poniedziałkową, dwudziesty drugi dzień stycznia. Ja tak z automatu mówię sesję, a w zasadzie można byłoby powiedzieć po prostu poniedziałek. Mówiąc o sesji, oczywiście nawiązuję do tego, co działo się na giełdzie papierów wartościowych, a tam również, jak to mówią, szału nie było no i bardzo mocna zagranica jak na razie nie daje nadziei na polskiej giełdzie, nam, inwestorom właśnie w Polsce, na to, że coś może się tutaj znacząco poprawić. Nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o indeksie WIG dwadzieścia, ale również o indeksach mniejszych, tych mniej istotnych. M WIG, S WIG również nie radzą sobie jakoś specjalnie rewelacyjnie, a wydarzeniem dnia wydaje się był, była informacja o tym, że na terenie naszego kraju wylądował swoim odrzutowcem wartym siedemdziesiąt milionów dolarów, czyli prawie dwieście osiemdziesiąt milionów złotych Elon Musk, najbogatszy człowiek świata, patrząc na ranking z grudnia jeszcze dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Teraz pewnie to się mogło lekko pozmieniać, ale no na pewno jeżeli nie lider, to światowa czołówka. O tej wizycie też sobie dzisiaj chwilę porozmawiamy. Natomiast w ramach wstępu do tego materiału zachęcam Ciebie, drogi widzu, do zostawienia kciuków w górę, subskrypcji oczywiście kanału dla zasięgów. Dobijamy do okolicy sześć tysięcy sto subskrypcji na kanale, za co wam, Wam wszystkim bardzo dziękuję i przypominam od razu o akcji Inwestorzy pomagają przy okazji WOŚP i pięćdziesiąt procent wsparcia kanału, które regularnie przekazujecie już od mniej więcej dwóch lat, akurat z okresu, który teraz trwa, z tych dwóch tygodni, przed nami jeszcze powiedzmy ten drugi tydzień, bo tydzień już za nami, będzie przeznaczony na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Na ten moment już blisko tysiąc czterysta złotych i top trzy w zestawieniu, to też widzicie po prawej stronie w dolnym rogu, zaproszę na kolację. Przyjadę do tych osób w dowolne miejsce w całej Polsce i zaproszę na kolację, gdzie też pewnie o giełdzie sobie porozmawiamy, więc myślę, że to też może być dla Was pewnego rodzaju zachęta. Dodatkowo upominki okolicznościowe dla osób, które wsparły kwotą dwieście plus. Ale przechodzimy już do konkretów. Wracając jeszcze wszystkie szczegóły dotyczące naszej grupy facebookowej, o której wspomniałem, dotyczące właśnie tego wspierania akcji, a także kontakt do mnie, adres mailowy znajdziecie w opisie do tego materiału, także myślę, że z nawigacją problemu nie będzie. Już w niedzielę do Polski przyleciał Elon Musk, natomiast no, w niedzielę wieczorem, więc jeszcze tak wiele się po drodze tutaj o tym nie mówiło. Dzisiaj pierwsze zdjęcia, pierwsze rela-, relacje zaczęły się pojawiać w internecie właśnie Jak ktoś uchwycił gdzieś Elona Muska, nawet tutaj zdjęcia jego odrzutowca możemy sobie podziwiać, ale to nie jest aż tak bardzo istotne. Natomiast no, nie jest to wizyta, która miałaby na celu no, na przykład poszukiwanie partnerów biznesowych, rozpoczęcie jakiejś dużej inwestycji, czy chęć zainwestowania w Polsce, no na przykład czy swojego kapitału, czy pośrednio przez którąś ze swoich spółek, co oczywiście byłoby bardzo mile widziane przez nas, przez inwestorów też w kontekście oceny sytuacji na naszym rynku. Natomiast tutaj myślę, że kluczową będzie kwestia edukacji na temat właśnie związany z obozem Auschwitz-Birkenau, tak jak też redaktorzy tutaj piszą, że Elon Musk będzie się dokształcał o antysemityzmie, a te, semityzmie, a to też wynika z tego, że jeszcze w ubiegłym roku pojawił się taki, jak to mówią media, absurdalny wpis, teoria spiskowa właśnie w kontekście Żydów, którą wrzucił tam Elon Musk i tutaj problemem jest to, że bardzo szybko wtedy reagowały Disney, Warner Brothers. Discovery, Comcast, Lionsgate Entertainment, Paramount Global i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, które wstrzymały w serwisie Elona Muska X reklamy pod wpływem właśnie tego wpisu, który został nazwany i szeroko okrzyknięty antysemickim. Co prawda Elon Musk bardzo stanowczo zaprzeczał, mówiąc, że jego post miał właśnie taki charakter, ale no, z drugiej strony pojawia się pytanie, czy tutaj, no, aby na pewno Elon nie przesadził w trakcie tej wypowiedzi. Już nie będziemy tutaj oczywiście tego oceniać, niemniej jednak wydaje się, że właśnie głównym powodem jest właśnie chęć takiego doedukowania się na naszej polskiej ziemi, a wiemy o tym, że tutaj też tych ruchów związanych właśnie z Żydami jeszcze kilkadziesiąt lat temu było naprawdę, naprawdę bardzo dużo, więc jeżeli już Elon Musk no, bierze się za komentowanie, to dobrze, żeby też miał przynajmniej taką lokalną prawdę, jak to wszystko po drodze wyglądało, bo wiemy o tym doskonale, że jest to pan, który no, jak już coś w mediach napisze, jest na tyle zasięgowy, że ludzie mogą za nim pójść, a jeżeli ktoś jest tym trendsetterem, ktoś no, jest poniekąd takim influencerem też w internecie, nie tylko wielkiej klasy biznesmenem, ale też influencerem i podążają za nim ludzie, no to wypadałoby, żeby teorie głoszone publicznie no, miały przynajmniej cokolwiek wspólnego z prawdą, no bo bez tego to myślę, że też daleko nie zajdziemy. Tu nawet jeden z widzów podesłał na naszą grupę Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj nagranie. O, i jak możecie sobie spojrzeć, Elon Musk tutaj nawet, to jest prawdopodobnie kamera, ale ja to tak analizowałem, czy to nie jest jakiś podgrzewacz, bo zobaczcie, jak tutaj to powietrze, wiecie, tak zmienia swoją konsystencję, o ile tak można o powietrzu powiedzieć, więc, więc nie wiadomo, czy to nie jest przypadkiem coś, co ma na celu uchronienie Elona Muska przed jeszcze jakimś ewentualnie wyziębieniem w Polsce, chociaż akurat dzisiaj w Krakowie było całkiem ciepło, jechałem dzisiaj przez przez Kraków Jakby tutaj termometr w samochodzie pokazywał siedem stopni na zewnątrz, więc wcale źle nie było. Z punktu widzenia biznesowego, politycznego uważam, że ta wizyta kompletnie, kompletnie nic nie zmieni, nic nie przyniesie. Myślę, że tutaj nie ma jakichkolwiek szans na to, że któraś ze stron będzie mogła coś dla siebie ugrać. Mamy tutaj choćby obozy odpowiednio rządzący, czy ten, który rządy stracił. Raczej nie spodziewam się tutaj, żeby coś się po drodze zmieniło. I tutaj jeszcze ten ranking, tak jak Wam powiedziałem, to jest ranking z grudnia, z tego co pamiętam. Tak, czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i tutaj Elon Musk na pierwszym miejscu. Był wtedy najbogatszym człowiekiem na świecie i posiadał ponad dwieście czterdzieści pięć miliardów dolarów. Tu Tesla, SpaceX, oczywiście udziały też w dawnym Twitterze, teraz platformie X. No niemniej jednak pamiętajmy o tym, że to są udziały i nie ma możliwości, żeby z dnia na dzień skeszować, można powiedzieć, te swoje udziały, pozbyć się ich i na przykład wypłacić sobie z giełdy gotówkę, bo to po pierwsze należałoby robić etapami, no a po drugie, no to też umówmy się, no, duże transakcje właśnie choćby Elona Muska na akcjach Tesli z automatu generowałyby pogorszenie sentymentu i już na takich poziomach jak teraz, załóżmy przy tej kapitalizacji akcji nie można byłoby sprzedawać, więc to też jest inna sprawa. Jeff Bezos na trzecim miejscu i tutaj spora strata do Elona Muska, około osiemdziesiąt miliardów dolarów. Właściciel Facebooka Mark Zuckerberg sto piętnaście przecinek dziewięć, Bill Gates sto siedemnaście przecinek sześć, szóste miejsce, a Warren Buffett z Berkshire Hathaway sto dziewiętnaście przecinek trzy. No widzimy, że tutaj w miarę to wszystko jest wyrównane. Dopiero powiedzmy od czwartego miejsca te przeskoki są coraz to większe. No i tutaj znacząca przewaga Elona Muska właśnie w tym, w tym zestawieniu. No dobrze, przejdźmy dalej do kolejnych rzeczy, które dzisiaj też warto byłoby skomentować. Pojawiła się paczka danych z Polski, danych, które no niestety, ale trochę rozczarowały. Przede wszystkim sprzedaż detaliczna, która w grudniu wskaz-, wskazuje na ro-, wzrost rok do roku na poziomie pół procent i wzrost wzrostem, ale konsensus zakładał no, nieco inny pułap. Poprzednio mieliśmy plus dwa przecinek sześć i te dane ostatecznie no, nie były najlepsze. Produkcja przemysłowa rok do roku minus trzy przecinek dziewięć procent, poprzednio było minus zero przecinek siedem, a więc te dane grudniowe również bardzo, ale to bardzo słabe. Co ciekawe, przeciętne wynagrodzenie rok do roku rosło w ostatnich miesiącach około jedenaście do dwanaście procent. Teraz też miało być w okolicach jedenaście osiem, jedenaście dziewięć bodajże, a tymczasem odczyt dziewięć przecinek sześć, co akurat myślę, że nie jest aż tak złą informacją w kontekście walki z inflacją w naszym kraju. No niemniej jednak te dane, które się pojawiały, które dzisiaj, e, odczytaliśmy w GUS-ie, no nie były najlepsze i też patrząc, patrząc na przebieg tej dzisiejszej sesji, no do godziny dziewiątej trzydzieści utrzymywaliśmy szczyty w okolicach dwa dwieście dwadzieścia, a później W I G dwadzieścia Systematycznie w dwóch falach zniżkował i nawet na czerwono nam się zaświecił, mimo mniej więcej jednoprocentowego wzrostu, który na początku notowań obserwowaliśmy. I co z tego, że S and P radzi sobie rewelacyjnie, dziś kolejne cztery dziesiąte na plusie, jak na ten moment śrubujemy historyczny szczyt notowań i coraz bliższa odległość do poziomu pięciu tysięcy punktów, bo to w tej chwili jakieś sto czterdzieści cztery punkty, czyli już mniej niż trzy procent do tych magicznych pięciu tysięcy. Poprzedni szczyt jest już pokonany około czterdzieści punktów, czyli około zero przecinek osiem zero dziewięć procent. Skoro to nie przekłada się na poprawę sentymentu na naszej polskiej giełdzie papierów wartościowych. Niemniej, no i przed Stanami Zjednoczonymi, przed Polską jeszcze sezon wynikowy, jeszcze wyniki finansowe za czwarty kwartał dwudziesty trzeci i za cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok tych najważniejszych spółek, które najbardziej na indeksy, na rynki wpływają, więc o tym też musimy pamiętać. Jednym z powodów, które mogły nam dzisiaj nieznacznie zaszkodzić, no problemy giełdy chińskiej były, no bo przecież dzisiaj rano ponad dwuprocentowe spadki na indeksie Hang Seng, Shanghai Composite. Chińskie akcje szukają dna bessy, szukają, szukają, ale coś znaleźć nie mogą. Chińskie akcje spadają na poziom najniższy od dziewiętnastu lat. Zagraniczni inwestorzy odwrócili się od nich plec-, od akcji plecami i wybierają inny azjatycki rynek, rynek japoński. I to też jest ciekawe, ale można tutaj w mojej opinii szukać pewnego rodzaju korelacji, bo ostatnio ponadprzeciętnie dobrze radzi sobie indeks Nikkei i pytanie, czy coś takiego się w Japonii zmieniło, czy to po prostu jest ta migracja kapitału z giełdy chińskiej na giełdę japońską, olbrzymiego kapitału, no bo na przykład inwestorzy jednak chcą pozostać na kontynencie azjatyckim, nie chcą szukać inwestycji w Stanach Zjednoczonych czy w Europie, no i na przykład przerzucili się na indeks Nikkei, co mogłoby jakby wyjaśniać te ostatnie mocne wzrosty przy bardzo słabej postawie Hang Seng czy Shanghai Composite. Myślę, że to też jest bardzo ciekawa sprawa. Tanie chińskie akcje mogą okazać się jednak dobrą okazją, jeżeli trwający od trzech lat spadkowy trend się odwróci. No tylko musi się odwrócić, bo na razie to byłoby takie trochę łapanie spadającego noża. W nocy informacja o tym, że Ludowy Bank Chin utrzymał stopy procentowe dla kredytów jednorocznych i pięcioletnich na poziomach odpowiednio trzy przecinek czterdzieści pięć i cztery przecinek dwa. Natomiast to, co najważniejsze, oczywiście to utrzymał, utrzymał właśnie na poziomach niezmienionych. W trakcie dnia pojawiały się też ciekawe informacje, między innymi news dotyczące, dotyczący tego, że Polska straciła miliardy i kontrolę. N I K miarzy sztandardową, sztandarową, przepraszam, transakcję Obajtka. Chodziło o sprzedaż akcji w Loto, Lotosu, jak to się mówi, za bezcen, znacznie poniżej wartości rynkowej, co spowodowało, że Polska straciła kontrolę nad jedną piątą produkcji benzyny i oleju napędowego, a w konsekwencji, w konsekwencji zagroziła bezpieczeństwu energetycznemu państwa.
Takie doniesienia publikuje Business Insider Polska, powołując się na swoje źródła. I tutaj w raporcie N I K kontrolerzy napisali, że Orlen zbył podmiotom prywatnym aktywa co najmniej o pięć miliardów złotych poniżej szacowanej przez N I K ich wartości. W tym zbycie udziału w rafinerii gdańskiej na rzecz Aramco nastąpiło poniżej wartości wyceny około trzy i pół miliarda złotych. Nie należy o tym zapominać, ten temat będzie cały czas sprawdzany i badany. No i tak jak teraz rozmawiamy o potencjalnym finansowaniu ze środków zarobionych przez Orlen mrożenia cen energii w Polsce, no to przynajmniej mówimy tutaj o tym, że no, te ceny zostaną, te ceny no, przysłużą się powiedzmy obywatelom, te pieniądze, te pieniądze przysłużą się obywatelom. Tymczasem no, to środki, które de facto bezpowrotnie nam po prostu wypłynęły z naszego kraju na zewnątrz, co też nie jest najlepszą informacją, ale czekamy oczywiście też na ostateczne doniesienia, badania, sprawdzenia, bo pewnie niedługo jakieś dodatkowe raporty będą się pojawiać. Zadłużenie Skarbu Państwa znów w górę, na liczniku już grubo ponad jeden przecinek trzy biliona złotych jest, drodzy widzowie, to na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak wynika z szacunkowych danych opublikowanych w poniedziałek przez Ministerstwo Finansów. No i tutaj mamy jeszcze informację o tym, że z danych opublikowanych przez M F wynika, że dług krajowy na koniec grudnia miał wartość jeden przecinek zero cztery biliona złotych, zaś dług zagraniczny trzysta trzy miliardy, co stanowi dwadzieścia dwa przecinek sześć procent całego długu Skarbu Państwa. No więc widzimy, że za granicą też coraz to mocniej się zadłużamy. A jeżeli chodzi o wzrost tego zadłużenia miesiąc do miesiąca, patrząc na koniec grudnia, było to plus dwa przecinek osiem procent, o trzydzieści prawie siedem miliardów złotych, o tyle więcej się zadłużyliśmy. Jeszcze ciekawostka ze spółki giełdowej C D Projekt broni okolicy wsparcia przy stu złotych. Spółka zapowiada produkcję nowej wiedźmińskiej sagi, interesuje się też sztuczną inteligencją. Czy to będzie ten game changer? Kto wie, no na pewno potrzebujemy dużej premiery w przyszłości, najlepiej jak najbliższej, a skoro już w dwa tysiące dwudziestym czwartym prace się rozpoczną, no to będzie się pojawiać coraz więcej materiałów i to może być nadzieja dla spółki, choć jak na razie w krótkim terminie, mając na uwadze dużo pozycji shortów potwieranych na spadki, tutaj myślę, że ta krótkoterminowa przyszłość no nie jest widziana w jakichś bardzo kolorowych barwach, chyba że jakiś short squeeze tutaj się przydarzy, czyli właśnie wycięcie shortów, czyli dynamiczny szok, dynamiczny szok wzrostowy, mocne zaangażowanie kapitału przede wszystkim inwestorów zagranicznych, które będzie miało na celu wycięcie shortów, zapewnienie im tak dużych strat na pozycjach zarabiających na spadkach, że ostatecznie te shorty będą szybko zamykane i jeszcze dodatkowo ten potencjalny wzrost będą napędzać. I jeszcze ciekawostka z rynku gamingowego.
Wyprzedzony Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem od C D Projektu. Nowe Pokémony zgarniają kolejne rekordy. No i tutaj tytuł od japońskiego studia, który swoją premierę miało przed weekendem na platformie Steam, okazał się sprzedażowym hitem, a przy tym prześcignął Cyberpunka od C D Projektu pod względem jednoczesnej liczby graczy. Pamiętamy ten rekord, em, właśnie naszego Cyberpunka, gdzie po premierze ponad jeden milion graczy równolegle, e, grało właśnie w ten tytuł, a tymczasem mamy informację o tym, że Palworld, e, sprzedane w ponad pięciu milionach egzemplarzy w ciągu trzech dni, drodzy widzowie. E, w samą niedzielę sprzedaż osiągnęła tempo osiemdziesięciu sześciu tysięcy sztuk na godzinę, więc wynik jest naprawdę rewelacyjny. No i jeżeli chodzi o ten pik graczy, patrząc na Cyberpunka, było to jeden przecinek zero pięć miliona i to był rekord Steama. Tymczasem gra o Pokemonach, e, zgromadziła w szczycie jeden przecinek czterdzieści pięć miliona graczy, a więc o około czterdzieści procent udało się, e, Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem pokonać i mamy nowego lidera. E, natomiast myślę, że tutaj no, będzie, będzie ciężko, e, ten wynik, e, przeskoczyć. Chociaż patrzę tutaj na wyniki, nie chciałbym Was wprowadzić w błąd, ale tak pokazuje jakby rzeczywiście na P U B G, y, pik historyczny to było ponad trzy i dwie dziesiąte miliona. To nie wiem, wydawało mi się, że, y, Cyberpunk był, był liderem, ale może ja coś tutaj pomyliłem i może rzeczywiście patrząc na all-time peak, y, gdzie mamy to po-, posortowane, to Cyberpunk byłby na, na szóstym miejscu. No może rzeczywiście tak by wyglądało. No na pewno to zdecydowany lider, jeżeli chodzi o, y, tytuły wyprodukowane przez polskie studia, y, gamingowe. Drodzy widzowie, to wszystko na teraz. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie materiału. Dziś na rynku aż tak dużo się nie działo, więc no tak pokrótce przedstawiłem najciekawsze, e, wydarzenia, e, z ostatnich, e, w sumie to godzin. Przypominam o naszej akcji Inwestorzy pomagają przy okazji WOŚP. Wszystkie, e, szczegóły znajdziecie w opisie do tego materiału, także na naszej grupie facebookowej. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć, możecie wspierać akcję w każdej chwili, a ja wszystkich wspierających będę wyświetlał na bieżąco w programach na żywo, też w kolejnych odcinkach, e, wraz z wiadomością, którą wysyłacie. No i dodatkowo oczywiście ten licznik będę aktualizował na bieżąco. Jak na razie już tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem złotych na WOŚP zostanie przekazane. Przypomnę, finał tej naszej akcji już w niedzielę, e, w godzinach dwudziesta, dwudziesta druga, czyli za, e, sześć dni. Na ten finał oczywiście też zapraszam. Pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach kanału dla zasięgów. Bardzo dziękuję za e, za uwagę. Wyświetlam też na koniec listę wspierających kanał z grudnia. Wszyscy wspierający w styczniu będą wyświetlani w każdym materiale w analogiczny sposób przez cały luty. I na koniec, e, pamiętajcie jeszcze raz o wszystkich reakcjach pod materiałem. Dziękuję za uwagę. E, zachęcam do dyskusji w komentarzach. Do usłyszenia przy okazji kolejnych nagrań.